Dzień dobry, witajcie w Coffee Talksach, serii krótkich wideo, w których poruszamy tematy związane z pracą przyszłości. Dzisiejsze wideo to tak naprawdę zaproszenie do sesji co-creatingowej przeprowadzonej przez zespół i Brain Embassy. Sylwia, powiedz nam, po co ktoś miałby chcieć przyjść na taką sesję co-creatingową?
Niedawno skończyłyśmy jedną z takich kolejnych właśnie wspólnych sesji co-creatingowych um, i mam wrażenie, że tak. Pierwsze, pierwsze dlaczego jest dlatego, że w normalnym kontekście, w normalnym biznesie mamy różnego rodzaju wyzwania. I z tymi wyzwaniami siedzimy, problemami, bólami i nie potrafimy już poza burzą, burzą mózgu y, zwykłą rozwiązać tego.
Mhm.
Więc siedzimy, jak ja to mówię brzydko, miętolimy ten mózg i próbujemy z siebie coś wycisnąć.
Tak. Mhm.
Więc masz na pewno jakiegoś rodzaju wyzwania, one mogą być albo od wewnątrz organizacji, albo z zewnątrz.
Mhm.
Szukasz pomysłu na wprowadzenie nowego produktu, wprowadzenie nowego rozwiązania wewnątrz organizacji. Chcesz w inny sposób angażować swoich klientów albo angażować ludzi w firmie.
Mhm.
Chcesz być może w inny sposób rekrutować i przyciągać i budować markę swoją jako, jako pracodawcy.
Mhm.
Krótko mówiąc, możesz mieć tak naprawdę każdy jeden problem, ale ten problem musisz mieć, czyli coś cię musi uwierać, problem, bolączkę, z którą nie chcesz już w stary sposób sobie radzić.
Mhm. Mhm.
I właśnie dlatego widzimy bardzo dużą wartość, żeby wpaść do nas, popracować wspólnie na takiej sesji co-creatingowej, dlatego że oferujemy zupełnie inny kontekst, czyli przestrzenie wspaniałe, kreatywne Brain Embassy i zupełnie inny flow. I to nie jest zwykła burza mózgów, tylko tak naprawdę, jak, jak, jak to wygląda, Kasia?
Mhm. To nie jest zwykła burza mózgów i to też nie jest zwykła sesja design thinking, bo tak gdzieś to ta, pod, pod spodem tak czujemy, komunikujemy. Przede wszystkim różnica jest taka, że możecie przyjść z problemem, który de facto zupełnie inaczej zostanie nazwany podczas takiej sesji. Być może myślimy, że jakiś problem jest, ale w wyniku takiej sesji dotkniemy innego, być może bardziej palącego, być może problemu, który ma jeszcze większy wpływ na biznes. Więc to jest pierwsza różnica między taką szybką, zbierzmy się, zróbmy burzę mózgów, nie? Jak to się zwykle dzieje w, w organizacjach. A druga rzecz to, że w bezpiecznych warunkach możemy uruchomić cały potencjał ludzi, którzy przychodzą na taki warsztat i rzeczywiście wygenerować pomysły i mało tego, od razu je mm, przygotować, ich prototyp i przetestować. Czyli nie, że wychodzimy z listą pomysłów i znika gdzieś w otchłaniach, tak, notatek czy maili, tylko rzeczywiście wychodzimy z konkretnym action planem mm, do wdrożenia, do testowania już w realu. Więc te dwa wyróżniki to jest właśnie to, co, to, co oferujemy w sesji co-creatingowej. Mało tego, korzystamy właśnie, jakby tutaj zasilamy taką sesję e, całym zapleczem praktyk z pięciu przebudzonych talentów liderów przyszłości. I takie kombo jeszcze wsparte pracą z metaforą, pracą z kartami, to jest taka, wydaje mi się, unikalna wartość obecnie na rynku, którą, do której spróbowania Was zachęcamy.
No i prawda jest taka, że mamy końcówkę roku, więc są różne podsumowania, które wykonujemy, więc jeśli chcesz inaczej wejść w nowy rok, w inny sposób też odpalić swój zespół, to zapraszamy Cię do tego, żebyś skontaktował się z nami i po prostu wpadł przetestować, jakiego rodzaju rozwiązania możemy wspólnie wygenerować podczas takiej sesji co-creatingowej. Jest tam energia, jest tam radość, jest tam dużo twórczej mocy, muzyki, ruchu, tego wszystkiego, żeby właśnie w inny sposób podejść do tego, co Wam przeszkadza i znaleźć fajne rozwiązanie, które Wy możecie bezpiecznie wdrożyć. Zapraszamy. Link do kontaktu do nas jest poniżej w tym, w tym nagraniu. Cześć!
Czekamy na Was, cześć!